Jak widać, mam już w tym momencie zagadkę do wygrania nawet za 8000 punktów. A polecenie do tej zagadki brzmi: znajdź obrazek różniący się od pozostałych. 10 chwil na tą zagadkę od tej chwili macie właśnie na teraz. Po tej planszy się skupiamy od A do D, od 1 do 9. Który obrazek jest inny? I to jest zagadka właśnie w tym tygodniu. Także naprawdę warto wziąć udział w naszej zabawie już teraz. Aby zgłosić się do nas, wystarczy wysłać poprzez mailem na adres mailowy kontakt@mjtvpolska@gmail.com, a w treść maila trzeba napisać słowo znam. Rozstrzygnięcie takiej zagadki nastąpi w najbliższą niedzielę podczas programu na żywo Granie o punkty. Do tego serdecznie Was zapraszam. Także pamiętajcie, czas jest dla Was oczywiście. Także mam nadzieję, że sobie jakoś poradzicie. Uwaga. 300 punktów to jest nagroda gwarantowana. Cała reszta w bonusie, gdzie ja zakręcę kołem i wylosuję dla Was grę bonusową. Mam nadzieję, że będziecie razem z nami. To do tego Was namawiam. W MJ TV Polska. Możecie też zasubskrybować naszego kanału MJ TV Polska, bo im więcej tych osób, tym lepiej. A tym bardziej, że możecie wziąć udział w naszej zabawie. Ja trzymam mocno kciuki, mam nadzieję, że wszystko pójdzie bardzo dobrze. Jeszcze chwilę możecie się zgłosić. Ja trzymam mocno kciuki i mam nadzieję, że może być fajnie. Wszystkie te maile oczywiście są teraz brane pod uwagę.